Jeździ się genialnie, mimo drobnych problemów technicznych i od razu bardzo serdecznie przepraszam Marcina Gagackiego, że trochę mu psułem samochód, a właściwie nawet dwa samochody, ale z ręką na sercu to nie była moja wina i nie chciałem, żeby tak się wydarzyło. I wielkie podziękowania dla Marcina i dla całej jego ekipy, bo naprawdę bardzo sprawnie naprawili napędy w samochodzie, naprawdę aż było miło patrzeć, jak chłopaki pracują. I oczywiście specjalne podziękowanie dla kolegi Topolewskiego, który udostępnił mi swój samochód. Postaram się go nie popsuć. Wiecie co, ja nie powinienem być pytany o tor, ponieważ jestem pierwszy raz w życiu w Toruniu na tym pięknym obiekcie. Natomiast i dopiero go poznaję. Właściwie to zrobiłem, można powiedzieć, wręcz kilkanaście kółek i czasami jeszcze się zastanawiam, czy za chwilę będzie prawy zakręt, czy lewy. Nie no, przesadzam oczywiście, ale nie znam jeszcze dobrze tego toru. Ubolewam nad tym, że tego typu obiektów w Polsce jest naprawdę bardzo mało. I mam nadzieję, że to się w niedalekiej przyszłości zmieni, ponieważ Rallycross wydaje mi się, że przechodzi potężny renesans nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Można przynajmniej wspomnieć nazwiska takie jak Petter Solberg, czy Sebastian Loeb, czy wcześniej Marcus Gronholm. To są goście, którzy byli mistrzami świata w rajdach samochodowych, a teraz jeżdżą bądź jeździli w rallycrossie. Więc myślę, że rallycross ma potężną przyszłość oczywiście wszędzie na świecie i mam nadzieję, że także w Polsce. I obyśmy się spotkali za kilka lat i obyśmy mogli się pochwalić tym, że jest nie 1, 2 czy 3 tory w Polsce, tylko jest tych torów kilka czy też kilkanaście i faktycznie wszystkie trybuny są zapełnione, bo ludzie po prostu kochają tą dyscyplinę sportu, bo powiem Państwu szczerze, że nie wyobrażam sobie, jak można się w rallycrossie nie zakochać. Jest walka bok w bok, jest dużo kurzu, jest dymu, samochody jeżdżą bokami. To jest to, co kibice lubią najbardziej, tylko może jeszcze o tym nie wiedzą.
O nim dzisiaj już wspominałem.
Zapraszam Państwa na 10-minutową przerwę, a po 10 minutach, jak skończę obradować ZSS, wystartują 4 biegi półfinałowe.